Dzień wstaje, nowy dzień wstaje, wstaje, nowy dzień. Chyba Stachura, co? Ale tym razem nie będzie to nic o Stachurze. Ale tutaj w Ciechocinku pójdę sobie do tej wiaty. No już biegacz przyszedł, chyba mi zajmie miejsce. I przeczytam tłumaczenie tekstu zespołu muzycznego Black Sabbath. Tak się teraz w Polsce mówi. Black Sabbath. You won't change me, czyli nie zmienisz mnie. W odróżnieniu od You want to change me. Chcesz mnie zmienić. Wymowa podobna, pisownia inna, znaczenie inne. To słowo to nie jest słowo, to jest, nie no, chyba słowo. Tu zmienia sens. Piosenka z płyty Technical Ecstasy. Nie no, będą ludzie przychodzić, to mnie będzie peszyć. Ale może sobie pobiegnie. Zaraz gdzie indziej, bo przyszedł poćwiczyć. To ja sobie zrobię przerwę teraz. I idę tam. A słońce wschodzi już od minut o ponad 35. W ogóle to są dwie wiaty. <laughs> Do której tu iść? Do jednej z nich. Wydrukowałem sobie tekst i tłumaczenie znaczy, i pod spodem jest oryginał. I potem trochę powiem o tym, jak szło z tym tłumaczeniem. Nie zmienisz mnie. Jestem tylko mężczyzną i jestem tym, kim jestem. No tak. Nikt nigdy nie zmieni ścieżek mego życia. Nie potrzebuję pieniędzy i nie potrzebuję żadnych kłamstw. O nie. Potrzebuję jedynie żyć dniem dzisiejszym, lecz chciałbym omówić z tobą pewne sprawy. Chcę usłyszeć, co masz do powiedzenia dzisiaj. Chociaż nie zmienisz mnie i tak. Nie ma mowy. Pragnę, byś przyszła zobaczyć się ze mną. Chciałbym cię objąć. Chcę całkowicie uwolnić swój łeb. Ty mnie rozumiesz, kobieto.
Idzie ten człowiek. Ty mnie rozumiesz, kobieto, dajesz mi czas. Ale ja nie potrzebuję współczucia. Nadal zastanawiam się, jak to jest być kochanym, zamiast chować się w sobie. Tak czy owak, nikt mnie nie zmieni, nie ma mowy. Nikt nie zmieni mojego świata. To zbyt nierzeczywiste. Nikt nie zmieni tego, jak czuję. Więc posłuchaj mnie teraz, usłysz, co mówię. Proszę, daj mi czas i być <laughs> może miłość. Jeśli tam w górze istnieje Bóg, okej, cóż. Mam nadzieję, że mi pomoże. Potrzebuję cię teraz, byś mnie uwolniła, bo możliwe, że ja już się kończę, jeśli nie usłyszysz tego mojego ględzenia dzisiaj. Nikt mi nie zmieni tak czy owak. O, nie ma mowy. Nikt nie zmieni mojego świata. To zbyt nierzeczywiste. Nikt nie zmieni tego, jak czuję. No i teraz przelećmy przez tę angielską wersję. Z wymową oczywiście. Wymową z akcentem warszawskim. Dobra. I'm just a man and I am what I am. Nobody will ever change my ways. No, jestem tylko mężczyzną, człowiekiem można by też przetłumaczyć, ale z kontekstu dalej wynika, że jednak mężczyzną, więc przetłumaczymy jako mężczyzną. I jestem what I am. Jestem czym jestem. Ja przetłumaczyłem na tak po polsku raczej. Jestem kim jestem. Nobody will ever change my ways. My ways. Co znaczy te my ways? Ja to przetłumaczyłem jako do postaci nikt nie zmieni ścieżek mego życia. My ways. Moje drogi, moje sposoby radzenia sobie tam, dealowania z czymś. I don't need money and I don't need no lies. To jest dziwne. I don't need no lies. W sumie to no jest I don't need lies, by wystarczyło. Ale jest I don't need no lies. Czyli nie potrzebuję kłamstw. Nie potrzebuję nie kłamstw? Ja nie wiem.
I only need to live for today. A ja tylko potrzebuję żyć dla dzisiaj. But I'd like to talk things over you. Over with you. Pokażę w ogóle ten tekst. Dlaczego miałby nie pokazać? Over with you. Gdzie to jest? No to po prostu chciałbym pogadać o jakichś rzeczach. Tak to rozumiem. Tak to przetłumaczyłem. I want to hear the things you say. Chcę usłyszeć rzeczy, które mówisz. Today, dzisiaj. Oj. Although you won't, aż to jest trudne słowo do wymowy. Change, you won't change me anyway, oh no way. No tak czy owak, chociaż nie zmienisz mnie tak czy owak. No way, no nie ma mowy, wykluczone i tak dalej. I wish you'd come and see me. Życzyłbym sobie, byś przyszła i zobaczyła mnie. No dokładnie tak to trzeba przetłumaczyć. No jak inaczej to można przetłumaczyć? Come and see me. Chodź i mnie zobacz, no. I'd like to hold you. No tutaj tłumaczą w tych translatorach. Chcę cię przytulić, tak. Ja to przetłumaczyłem na chciałbym cię objąć, ale mam też wersję roboczą trzymać za rękę. No nie, to już takie jest daleko idące tłumaczenie. I kreatywne, że tak powiem. I want to set my mind all free. No, set my mind all free. Ustawić swój umysł tak, żeby był całkowicie wolny. Cały wolny. You understand me, woman, you give me time, yeah. Dobra. Rozumiesz mnie, kobieto, dajesz mi czas. Yeah. Ja nie wiem, dajesz mi czas. O co chodzi z tym dajesz mi czas? Bo tu jest dajesz mi czas. Nie jest. Słuchajcie, gdyby było, a nie jest, you give me your time, to by znaczyło, że dajesz mi czas w sensie swój czas, że poświęcasz mi czas. Mi czas. A tu jest you give me time, czyli dajesz mi czas. Kurde, to jakbyś mi nie dał, to bym nie miał czasu? Ja nie wiem, no. Czy dajesz mi czas? No nie wiem, żeby... Może tu chodzi, że Dajesz mi czas. No. Yeah. But I don't need no sympathy. Znowu, znowu, zobacz, znowu jest to. Ja może tego angielskiego za słabo się uczyłem. I don't need no sympathy. A gdyby było I don't need sympathy, to jaka byłaby różnica w tłumaczeniu? Proszę mi powiedzieć. Ktoś na pewno zna angielski lepiej niż ja. Jest I don't need no sympathy i I don't need sympathy. Jaka różnica byłaby w tłumaczeniu? Still I wonder what it's like to be loved instead of hiding in myself. Wciąż zastanawiam się, jak by to było być kochanym zamiast chować się w sobie. Nobody will change me. Nikt mnie nie zmieni, tak czy owak, nie ma mowy, wykluczone. Nobody's gonna change my world, that's something too unreal. Nikt nie zmieni mojego świata. To jest coś zbyt nierealnego. To jest zbyt nierealne. Nobody will change the way I feel. Nikt nie zmieni sposobu, w jaki czuję. No jak to przetłumaczyć na polski, żeby to było tak poetycko, tak. Ja nie powiem, że no, po angielsku jakoś mi to nie radzi. No nie, być może to też jest bardzo prosty tekst, ale no jest prosty, prawda, ale jakoś mi to nie radzi. Ale jak przetłumaczę na polski, że już to mówiłem, nikt nie zmieni sposobu, w jaki czuję. Kurde, jak to brzmi. So listen to me now. Hear what I say, yeah. Please give me time and <laughs> maybe love. No to słuchaj mnie teraz. Usłysz, co mówię. Yeah. Proszę, daj mi czas i może miłość. Znowu give time. Give time. To ja sobie zobaczę. Może to jakiś idiom jest. Jakiś ten związek. If there's a God out there, well, I hope he helps me. Jeśli istnieje Bóg up, czyli gdzieś w górze tam, well, no dobra. Mam nadzieję, że mi pomoże. I need you now to set me free. Potrzebuję ciebie, by Byś mnie uwolniła? 'Cause it may be that it's over for me. Gdyż może to jest tak, że to już jest koniec dla mnie. If you don't hear the things that I say today. Jeżeli nie usłyszysz rzeczy, które ja mówię, tego, co mówię dzisiaj. Dzisiaj, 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 dzisiaj. I te dwa zdania, te dwie linijki, co ja w ogóle pokazuję, to nie wiem, co ja pokazuję, a co ja czytam. Te dwie linijki, czyli trzecia i czwarta od końca, one są jakby połączone. Czyli ja potrzebuję, żebyś mnie uwolniła, ponieważ jeżeli potrzebuję teraz, potrzebuję ciebie teraz, byś mnie uwolniła, gdyż może to już jest koniec dla mnie, jeżeli nie usłyszysz tego, co mówię dzisiaj. No właśnie. Nobody will change me. To jest znowu to samo. Nikt mnie nie zmieni, nie ma mowy, nikt nie zmieni mego świata, to jest zbyt nierealne, a po polsku zbyt nierzeczywiste. Taka to, proszę Państwa, pioseneczka. Ja już to nagrałem kiedyś, też nad Wisłą, ale bliżej Warszawy. A teraz nagrywam to nad Wisłą w Ciechocinku, ponieważ tamta wersja się słabo nagrała. I ja nie wiem, co ja wtedy mówiłem, co ja teraz powiedziałem, to jest jednak coś innego, bo wtedy byłem w innej sytuacji, teraz jestem w innej sytuacji, chociaż w podobnej, ale innej. Podejdę do tej Wisły na koniec. Jak ona wygląda, patrzcie Państwo, ta Wisła. Czy to widać, że to w ogóle rzeka jest? No widać chyba, ale ta para sprawia, czy tam mgła, zobaczcie, no tutaj, no też trochę mgły jest. Ale jednak nad rzeką tej mgły jest dużo, Dużo więcej. Jest taki zespół metalowy Mgła zresztą. Czy wszyscy metalowcy o tym wiedzą? No jak ktoś idziesz, widzko czy widzu, ulicą, widzisz kogoś w koszulce z napisem Mgła i sobie myślisz, o co chodzi? Jaka mgła? No to jest zespół taki metalowy, Mgła. Polski. A śpiewają po angielsku. Po polsku też kiedyś tam parę piosenek nagrali, ale głównie po angielsku. No i się musieli nauczyć, bo to jest zespół znany na świecie, to się musieli nauczyć Amerykanie, Anglicy tego słowa mgła, mgła, mgła. I tam na koncertach w Stanach oni krzyczą mgła, mgła, mgła. No, tak wygląda Wisła. Dosyć szybka ta Wisła jednak jest. Dosyć szybka. You won't me change me. You won't change me. You won't change me. No i tyle. Tyle. Autorem tekstu był zapewne Geezer Butler. Fajne riffy tam są, fajne riffy. Ciężki kawałek jest, ciężki. Ale z klawiszami. To już jest trochę inna muzyka niż na pierwszych płytach zespołu z klawiszami, tak.